Kompozytor winogron pod figowcem. Jasny, boję się nudy, szczególnie jak już dorosnę. Kupię tysiące mieszkań i w każdym pomieszkam trochę. Poznam sąsiadów z góry i psychopatyczną panią z kotem. Przegrywam muzę na kasety, by mieć na makaron. Dałbym całego dolara za dobrą tożsamość. Już prawie straciłem dzień, ale z radia poleciał Manu Chao. Maluję coś na starych biletach, może ktoś mi kiedyś zapłaci coś za to. Trzeci dzień, włączam planetę Ziemię, zanim zasnę. Znowu trefl, kiedy potrzebuję kary. Krążę w antykwariacie za pół darmo, kradnę książki z kawiarni. Jak mam humor, to nawet zwracam wszystkie złe dni. Zamknę kiedyś w jeden album albo nie. Kiedy piszę, wtedy jestem księciem Persji, poszukiwaczem zaginionych autostrad. Głos jak czarnoksiężnik znowu nie wyrzucił śmieci. Może zniknę jak Tomasz Pynchon, może wyślę ci setki listów, może.